Hejka kochani, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test nowości kosmetycznych, w tym sprawdzimy sobie nową kolekcję z Sinsaya, która powstała we współpracy z miyo oraz nowy podkład ze Stars from the Stars, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak te kosmetyki się sprawdzą, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Dziś jest wyjątkowy dzień, bo akurat w dniu publikacji tego filmu, czyli trzeciego sierpnia, wypadają moje urodziny. Dlatego tak, wszystkiego najlepszego dla mnie i dzisiaj świętujemy. Ale jestem też ciekawa, czy ktoś z Was ma dzisiaj urodziny, bo ja w sumie nie spotkałam chyba w moim życiu osoby, która również urodziła się trzeciego sierpnia. Zawsze częściej jak już coś, to był to drugi albo czwarty, więc szukam takich moich urodzinowych bliźniaków i też życzę tutaj wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że za rok też się tu spotkamy i będzie nas jeszcze więcej, dlatego jeżeli macie tylko ochotę, to zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subskrypcję, a ja przechodzę już do testu. Jeżeli chodzi o kosmetyki z Sinsaya, to udało mi się kupić całą kolekcję, zapłaciłam około dwieście złotych i jest to limitowanka, która jest na okres właśnie tutaj letni, nazywa się ta kolekcja Summer Breeze. I zaczniemy sobie oczywiście od oczu, bo zobaczcie, mam tutaj przepiękną paletkę z cyklu tych ich piątek. Ta zachwyciła mnie tutaj bardzo kolorami, jakie się w niej znajdują. Kosztuje ona czterdzieści złotych, mamy tu pięć cieni, w tym dwa błyski, topery oraz trzy maty. Ma nam zapewniać taki wakacyjny vibe, jest idealna do podkreślania naturalnego piękna, niezależnie od okazji. Jeżeli chodzi o maty, to mamy tu typowy cień bazowy, też jest piękny pomarańcz, który uwielbiam, kocham. Może się dzisiaj przemogę i go użyję. Oraz taki typowy brązik. Więc uważam, że ta paletka będzie zarówno dobra na co dzień, bo też jesteście w stanie za jej pomocą zrobić dzienny makijaż, ale też możemy zrobić tutaj coś bardziej szalonego. A błyski są takie półtransparentne, mamy tutaj ze złotymi drobinkami i bardziej z takimi niebieskimi. I fajne jest to, że w opakowaniu mamy lusterko. Ja ogólnie się trochę śmieję, bo jeszcze rok temu w ogóle nie testowałam Wam niczego właśnie z tej marki, a w tym roku już testuję Wam chyba trzecią albo czwartą paletkę. Jako bazę użyję tego najjaśniejszego matowego cienia. I tak, ja poza kamerą zrobiłam już sobie drugie oko. Jeżeli chodzi o pigmentację tego bazowego cienia, to nie jest najgorsza. Dla mnie to jest taki zwykły bazowy cień, który daje nam taką jakby jaśniejszą poświatę właśnie na oku. W opakowaniu one się bardzo sypią, ale wydaje mi się, że tak jest za każdym razem, jak testuję Wam właśnie cienie tej marki. Teraz czas na najciemniejszy brąz i będę go nakładała od zewnętrznej strony zarówno na górną powiekę, jak i na dolną. Ja sobie porównywałam, bo myślałam, że może ten cień jest taki sam jak w tej paletce od Vanessy, ale jednak ten brąz jest jakby tak pomiędzy tym najciemniejszym z tamtej paletki, a najjaśniejszym. Myślę, że w tym momencie jest to bardzo widoczne, więc jeżeli o niego chodzi, to on ma też pewne swoje limity i za jego pomocą nie będziecie w stanie zrobić takiego bardzo mocnego smoky. Tu już trzeba się będzie wesprzeć czymś ciemniejszym. Gdy ten etap mam skończony, przejdę sobie do pomarańczowego cienia, mojego ukochanego, a tak naprawdę to znienawidzonego i bardzo mocno teraz tutaj wychodzę ze swojej strefy komfortu i będę nakładała go właśnie Tutaj, tworząc taką jakby linię oraz tu od zewnętrznej strony na dolną powiekę, żeby tak wiecie, trochę rozszerzyć ten makijaż. Mam nadzieję, że to dobrze wytłumaczyłam. Pigmentacja nie jest najgorsza, ale miałam, przyznam Wam się szczerze, lepiej napigmentowane pomarańczowe cienie. Tego raczej do mojej topki bym nie zaliczyła. I takim puchatym pędzelkiem będę go nakładała teraz tutaj właśnie od zewnętrznej strony, tworząc mniej więcej coś takiego. A dolną powiekę sobie przyciemniłam, bo musiałam i zrobiłam to tym cieniem najciemniejszym z tej paletki od Vanessy. Teraz przejdę sobie do tych toperów i tutaj chciałabym użyć w głównej mierze tego złotawego. I użyję w tym celu palca i będę to nakładała dosyć tak, wiecie, niedbale, w sensie nie będę się tutaj zbytnio zastanawiała, jak to rozmieścić, bo chcę uzyskać taki efekt właśnie bardzo rozproszonych tych drobinek, trochę takich jak łzy. Zobaczcie, jaki on daje piękny efekt, ślicznie się mieni, bardzo ładny cień. Ale zawsze te wszystkie topery właśnie, bądź cienie błyszczące z miyo są super. Na cieniach pracowało się bezproblemowo, szybko się blendowały. Najbardziej wydaje mi się, że podoba mi się ten błyszczący cień. Daje naprawdę niesamowity efekt na powiece. Dużo możemy poszaleć z tą paletką, bo ona daje nam wiele możliwości. Zarówno jeżeli chodzi o coś delikatniejszego, jak i mocniejszego. Pozostając przy oczach, teraz przyszedł czas na przetestowanie eyelinera właśnie z tej kolekcji. Ja się tutaj boję, jak on mi będzie pasować, ponieważ jest on ciemnozielony. On się nazywa Flow Liner i kosztuje trzydzieści złotych. Ma mieć intensywny kolor głębi oceanu. Ma również ulepszoną, zastygającą formułę Long Lasting, która utrzymać ma się przez cały dzień i jest idealny do tworzenia odważnych makijaży. No dzisiaj na pewno jest odważniej niż zazwyczaj, bo jak coś już takie makijaże, to Wam robię u mnie na Instagramie albo na shortsach. Rzadko się kiedy zdarza, że w teście Wam coś takiego odwalę na oczach. Dlatego już sobie na drugim oku sprawdziłam ten eyeliner, jak będzie wyglądał z tym makijażem i nie ma tragedii. Można tutaj pomyśleć sobie, że ten eyeliner to jest morze, nad nim zachód słońca. Jakoś możemy pójść w tym kierunku. Dlatego pędzelek do eyelinera w dłoń i lecimy z tematem. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten eyeliner, to ja zdecydowanie bardziej wolę, wiecie, takie niż kremowe po prostu w pisaku eyelinery. Zdecydowanie lepiej mi się na nich pracuje. Jakoś do tego typu eyelinerów nie przywykłam. Ale jeżeli chodzi o jego pigmentację, to jest naprawdę dobra i ładnie, równomiernie się póki co nakłada. Ale nie ukrywam, że on dodaje coś temu makijażowi. Ja wiem, że może teraz jest tutaj tak nadupiony na moich oczach trochę, ale jednak test rządzi się swoimi prawami. Na przebitkach zobaczcie sobie porównanie. Eyeliner jesteśmy w stanie nałożyć bardzo precyzyjnie. Kolor jest intensywny, nakłada się równomiernie. Producent też mówił, że ma mieć on taką zastygającą formułę long lasting, więc ja sobie zobaczę, odczekam chwilę i sprawdzimy sobie, czy on się tutaj rozmarze.
Dobra, przekonajmy się, ja tutaj potrę sobie dosyć mocno. No i delikatnie jakby on się rozmazuje, co zresztą też tutaj możecie zobaczyć na moim palcu, że no trochę się odbił, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało na powiece po czasie. Oczy są nareszcie skończone i teraz możemy przejść sobie do twarzy i tutaj mam nowy podkład ze Stars from the Stars. Tak się złożyło, że testowałam Wam wszystkie dwa poprzednie, ten różowy oraz żółty. Filmiki znajdziecie tutaj w odnośnikach, a dzisiaj przetestujemy sobie ten najnowszy, który idealnie stapia się kolorystycznie z dzisiejszą kolekcją, którą testujemy. I chyba ten kolor opakowania najbardziej mi się podoba, więc mam nadzieję, że na mojej twarzy wyjdzie on lepiej niż mój ulubiony, czyli ten różowy. Nazywa się on Moon Touch i kosztuje trzydzieści złotych. Jest dostępnych sześć odcieni, ja mam zero trzy Peach Medium. Jest to podkład upiększająco pielęgnujący o średnim możliwym do budowania kryciu i naturalnym w kierunku miękkiego matu wykończeniu. Ma stapiać się ze skórą, a zastygając gwarantuje makijażowi wielogodzinną trwałość i odporność na ścieranie oraz wilgoć. Ja tutaj znowu muszę ponarzekać, bo zgadnijcie, z czym mam znowu problem. Tak, z pompką. Jak chcę nałożyć właśnie na gąbeczkę trochę tego produktu, to rozpryskuje się on wszędzie, więc fantastycznie kocham to. Próbując go nałożyć na gąbkę, wylądował on nie tylko na mojej kartce, ale również na moich spodniach i dywanie. Nie jestem w stanie nad tą pompką zapanować, dajcie mi znać, czy jeżeli macie ten podkład, czy u Was też tak się dzieje, czy zaś jestem tutaj wybrańcem. Ja już przechodzę do nałożenia go na moją twarz i ja sobie zawsze biorę odcienie numer zero trzy właśnie z tych podkładów, które oni wypuszczają. W sumie nie brałam nigdy innego, zawsze zero trójeczka. I zobaczcie, on jest taki bardzo jasny i faktycznie ma spoko krycie. Naprawdę jest dobrze. Delikatna poprawka, bo wjechałam na makijaż. Bardzo ładnie uważam, że podkład dopasował się do mojego koloru skóry i nawet nie będę go musiała nakładać na szyję, bo ten odcień jest, uważam, idealny. Zobaczcie sobie różnicę na połowie twarzy. Ja uważam, że jedna warstwa jest w zupełności wystarczająca i zapewnia ona takie średnie, ale bardzo dobre krycie. I też przepięknie się stapia, nigdzie się brzydko nie odznacza, co jest dla mnie bardzo ważne, bo wiecie, że ja nie lubię takich odznaczających się brzydko podkładów. Zobaczcie, nawet ładnie sobie poradził z zakryciem tej czerwonej plamki, którą tu mam. I ja faktycznie tutaj dostrzegam to, że on jest taki zastygający, pięknie wyrównał zaczerwienienia, skóra jest bardzo ładnie wyrównana, wygładzona, pory są też zniwelowane, niczego brzydko nie podkreślił i też sama jego konsystencja jest taka kremowa i bezproblemowo się go rozprowadza po twarzy. I to jego wykończenie jest takie naturalne, faktycznie zgodziłabym się, że to jest taki miękki mat z lekką taką nutą satyny. Teraz czas na przypudrowanie mojej twarzy i w tym celu użyjemy sobie nowego pudru właśnie z tej limitowanej kolekcji miyo i sinsay i uwaga, on ma być z efektem chłodzącym.
What? Przecież to brzmi jak spełnienie marzeń w lato. Nazywa się on Cool Breeze i kosztuje czterdzieści złotych. Pozostawia skórę odświeżoną i wygładzoną. Ma być idealny na gorące dni, kiedy potrzebujemy odświeżenia i matowego wygładzenia. Ok, kochani, sprawdźmy, czy faktycznie będzie on chłodził. Jest on bardzo drobno zmielony. Zobaczmy. Ej, on ma taki sam efekt, identyczny wręcz efekt zapewnia na twarzy jak kiedyś w limitowanej kolekcji z Bell też był taki puder. I ten robi dokładnie to samo, faktycznie ochładza, ale jaja. To jest, ja wam powiem, takie głupie uczucie, bo wydaje się wam, że nakładacie coś bardzo mokrego na twarz, a w istocie nic mokrego tutaj nie ma i zobaczcie, jak on sobie pięknie poradził ze zmatowieniem mojej skóry i jeszcze lepiej ją wygładził, niż była ona wygładzona po tym podkładzie. Jakie to jest przyjemne, no ja nie wytrzymam. Strona zmatowiona, strona niezmatowiona. Szkoda tylko, że ten taki chłodzący efekt od razu niknie, to jest dosłownie jak tylko przyłożę pędzelek i jak rozcieram, to już nie czuć tego efektu chłodzenia. Bardzo szkoda. Liczyłam, że może się on utrzymie tutaj dłużej na mojej twarzy, ale nie można mieć wszystkiego. Normalnie mimo tego, że nie mam nic na szyi, to i na szyję go sobie nałożę, bo to jest takie przyjemne. Relaks z pełną parą. Ale zobaczcie, trzeba mu przyznać to, że on przepięknie matuje i też się nie odznacza, niczego brzydko nie podkreślił i co najważniejsze, bardzo dobrze wygładził strukturę twarzy. Powiem wam, że jestem bardzo zaskoczona pozytywnie tym pudrem i zobaczymy, jak długo on będzie trzymał ten matowy efekt. Mam nadzieję, że jak najdłużej. Teraz czas na przepiękny róż, tylko on mi tak trochę nie wajbuje z klimatem paletki, w sensie, wiecie, tam mamy pomarańcze, takie ciepłe odcienie, a tutaj taki różowiutki róż. No nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie na policzku. Nazywa się on Coral Vibe i kosztuje trzydzieści sześć złotych. Ma dodawać nam blasku. Jest to opalizujący róż w delikatnym odcieniu, dodający właśnie takiego zdrowego, młodzieńczego looku. Cóż tu więcej mówić, nałóżmy go sobie po prostu na mój policzek i faktycznie on jest taki delikatny i zapewnia nam taki rozświetlony efekt. Bardziej wygląda on z tej perspektywy jak rozświetlacz, jest tak bardzo delikatnie widoczny, a w opakowaniu się osypuje. To Wam też chcę zaznaczyć. Nie ma tragedii, bo gdyby był on mocniejszy, to zdecydowanie bardzo by się pożarł tutaj właśnie z tym pomarańczowym cieniem, a przy tej intensywności jest tak powiedzmy w porządku. A, bo ja nie wiem, czy to zaznaczyłam, ale nakładałam dwie warstwy tego różu i taki on daje efekt. Taki jest naprawdę bardzo delikatny, więc dla osób, które lubią właśnie takie delikatne róże, to myślę, że on Wam się spodoba. Bez lamp w świetle dziennym ten efekt jest troszeczkę bardziej widoczny. Kolorek sam w sobie jest bardzo ładny, mamy tutaj też widoczne drobinki, które tworzą nam taki efekt tafli. To jest dla mnie taki produkt dwa w jednym, i róż, i rozświetlacz. I ostatnim kosmetykiem, jeżeli chodzi o twarz, jest rozświetlacz. Nazywa się on Pearl Shine i kosztuje trzydzieści sześć złotych, czyli tyle samo ile róż. I jest to rozświetlacz do twarzy i ciała o jedwabistej formule, która otula delikatnym blaskiem, który przyciągnie każde spojrzenie. Ma być on doskonały do podkreślenia kości policzkowych, obojczyków i innych partii ciała. On w opakowaniu jest taki szampański, więc będzie bardzo uniwersalny. Zdecydowanie takie odcienie są moimi ulubionymi. Zobaczmy sobie, jak on wyjdzie na policzku. No i zobaczcie, jaki to jest piękny efekt.
Ja nie mam słów, już mi się podoba i zobaczmy sobie jeszcze, czy robi on ciemniejszą poświatę. Nie robi, wygrywa. Oj, ja tutaj wyczuwam ulubieńca. Ostatnio bardzo mi przypasował do gustu ten z Yoko z Biedronki i teraz właśnie jeszcze ten, więc fajnie. Mam nowe dwa moje ulubione rozświetlacze, to znaczy tamten z Yoko to był niby róż. Rozświetlę sobie nim wszystko, co się da. Przepiękny rozświetlacz, bardzo szybki i bezproblemowy w pracy. Kilka ruchów pędzelkiem i jest on nałożony, zapewnia nam cudowny efekt rozświetlenia, taki efekt tafli bez ciemniejszej poświaty, a to jest bardzo ważne, bo świadczy to tutaj o jego uniwersalności. Ten rozświetlacz swoim blaskiem przyćmił ten róż, ale czy mnie to martwi? Nie. I na sam koniec usta mam tutaj taki zestaw składający się z konturówki oraz z błyszczyka. Nazywa się on Mermaid Kiss i kosztuje trzydzieści sześć złotych. Mamy tutaj kredkę, która jest dopasowana do błyszczyka i pozwala na precyzyjne konturowanie ust oraz błyszczyk o zapachu gumy balonowej w kolorze rafy koralowej i ma on dodać ustom pięknego blasku. Zaczniemy sobie oczywiście logicznie od konturówki. Strasznie mi się podobają te opakowania, wiecie. Tutaj mamy takie elementy związane z morzem. No fajnie tematycznie, bardzo lubię, jak wiecie, jest o to też zadbane w kolekcjach. I chyba tak mi się wydaje, że to jest najciekawsza, jaka się pojawiła, jeżeli chodzi o Sinsaya. Więc ja już nie przedłużam i maluję. To, co mi się od razu rzuca w oczy, to to, że ta kredka jest bardzo miękka i kremowa, przez co absolutnie nie czuję tutaj żadnego dyskomfortu, gdy ją nakładam. Kolor jest bardzo intensywny, usta są równomiernie pokryte i zapewnia ona taki matowy efekt. Nawet można byłoby sobie tak ją solo nosić, ale zobaczmy, czy przez to, że ona jest matowa, to się nie będzie odbijała na dłoni. Nie odbija się, więc bardzo fajnie. I podoba mi się to, jak ona wygląda na moich ustach, bo wiecie, że ja zazwyczaj bardziej używam takich nude bądź brudnych róży, a tu taki żywy kolor i przyniósł fajny efekt. Jedyne, co mi się tutaj nie podoba, ale to jest już moje widzimisię, że ja po prostu bardziej wolę takie wykręcane konturówki niż do temperowania, a ta akurat jest do temperowania. I czas na ostatni etap, czyli błyszczyk. I słuchajcie, on faktycznie pachnie gumą balonową i to taki jest piękny zapach, że ja nie mogę. Nie wiem, jak ja się powstrzymam przed zjedzeniem tego błyszczyka. Mam bardzo fajny aplikator, taki cieniutki. Zapach tej gumy balonowej się unosi wszędzie. Od razu też widzimy tutaj przepiękny błysk i to, jak to duo ze sobą fajnie współgra, zapewniając nam cudowny efekt na ustach. Jest to zestaw, można byłoby rzec, po prostu idealny. Zobaczcie sobie różnicę na przebitkach. Na plus zasługuje tutaj oprócz cudownego koloru błysku oraz tego, jak się ładnie on prezentuje na ustach, to, że on się nie klei oraz nie spływa. Wiadomo, jego trwałość prawdopodobnie będzie taka typowa jak w przypadku błyszczyków, więc nie spodziewałabym się tutaj w tym przypadku jakichś rewelacji, ale koniec końców z tego, jak usta wyszły, jestem bardzo zadowolona. Kochani, makijaż skończony, kosmetyki przetestowane, spotkamy się tutaj wieczorem na podsumowaniu i zobaczymy sobie, co jest godne uwagi, a co nie. Powiem tak, ogólnie z wyników testu jestem w niektórych przypadkach bardzo zadowolona, w niektórych troszeczkę mniej.
Ale po kolei co i jak. Podzielę sobie to wszystko na dwie grupy, czyli na takie kosmetyki, które na sto procent kupiłabym po raz kolejny oraz takie, na które nie wydałabym moich pieniędzy po raz kolejny. Zaskoczenia nie będzie żadnego, że zwycięzcą tego testu jest zdecydowanie rozświetlacz. Robi przepiękny efekt i utrzymuje się przez cały dzień, jest bardzo trwały. To jest zdecydowanie typ rozświetlacza, jaki ja najbardziej lubię. Nie dość, że ma uniwersalny szampański kolor, robi piękny efekt tafli, prezentuje się cudownie, możecie sobie go użyć na twarz, na ciało. I też uważam, że sam ten rozświetlacz będzie bardzo wydajny, bo naprawdę nie trzeba go użyć wiele, żeby uzyskać tak niesamowity efekt błysku na policzku. Jakbym była postawiona przed tym, że muszę kupić tylko jedną rzecz z tej kolekcji miyo, to zdecydowanie byłby to ten rozświetlacz właśnie. I nie byłoby tu żadnej dyskusji, po prostu idę i biorę. Pozytywnie też zaskoczył mnie ten podkład ze Stars from the Stars. Ja Wam powiem, że jak testowałam Wam ten żółty z S P F-em, to on tak nie do końca mi siedzi i uważam, że jest najsłabszy z tej trójki. W dalszym ciągu na miejscu pierwszym dałabym ten różowy, ale bardzo blisko niego bym dała właśnie ten najnowszy. Jego krycie jest naprawdę dobre, zapewnia nam takie naturalne wykończenie. Ja wiadomo, tutaj po czasie się wyświeciłam, nie oczekiwałam niczego innego właśnie przez to, jakie wykończenie on miał na samym początku, więc nie jest to dla mnie żaden minus, ale na plus przemawia tutaj ogromnie jego trwałość, bo utrzymał się bardzo dobrze, też nigdzie brzydko nie poschodził, nie starł się. Jest to taki podkład, który Wam pięknie wygładza skórę i wyrównuje dosłownie wszystkie zaczerwienienia, nawet z większymi niedoskonałościami sobie fajnie radzi. I to wszystko przy jednej warstwie, bo nie dokładałam tutaj kolejnej. I też faktycznie jest taki upiększający, tylko właśnie w przypadku cery mieszanej oraz tłustej tutaj już częściej będziemy się musieli w ciągu dnia w jego przypadku przypudrowywać, jeżeli chcemy oczywiście uzyskać matowy efekt. Jedyna rzecz, która mi się tutaj nie podoba, to jest pompka, bo jak ją używam, to po prostu produkt rozpryska w każdą stronę i to jest po prostu chyba moja klątwa. Ja ją muszę z siebie zdjąć, zwłaszcza jeżeli chodzi o podkłady, no co jest grane. Chętnie sięgłabym też po ten duet do ust, zwłaszcza jeżeli chodzi o kredkę, bo uważam, że jest kozacka. Błyszczyk jak błyszczyk, no okej, zjecie coś, on zejdzie, wiadomo, nie ma tutaj zbyt dużej trwałości, ale kredka jest, uważam, bardzo godna uwagi. A i jeszcze przy błyszczyku Wam zaznaczę, bo tam mówiłam, że a, najchętniej to bym go zjadła, bo on tak przepięknie pachnie, ale na szczęście lepiej on pachnie niż smakuje. Kolor kredki i błyszczyka uważam, że jest bardzo uniwersalny, będzie każdemu pasował, jeżeli lubicie oczywiście takie odcienie u siebie, to myślę, że nie ma się tu nad czym zastanawiać. Błyszczyk jest bardzo komfortowy, nie klei ust oraz z nich nie spływa. Jeżeli chodzi o kredkę, to ona ma matowe wykończenie i ona będzie zdecydowanie trwalsza niż sam błyszczyk. Więc jeżeli chodzi o ten zestaw, to jestem bardzo na tak i też cena jest tutaj bardzo korzystna, bo tak trzydzieści sześć złotych za dwa produkty Ja nie widzę problemu. Bardzo ciekawy i świetny jest, uważam, też ten puder, tylko że w moim przypadku, no przy cerze mieszanej czy tłustej będziecie musieli go sobie reaplikować w ciągu dnia, no bo on nie utrzymuje tak jakoś długo matu, jak na przykład moje ulubione pudry, które ten mat trzymają bardzo długo, jak na przykład Huda czy Rimmel. Bardzo mi się podobało w nim to, że on przepięknie wygładza strukturę skóry i też się nie odznacza i ten efekt chłodzenia, który macie przy aplikacji go, jest naprawdę mega super, bo faktycznie tak na chwilę zapewnia on Wam takie orzeźwienie i wydaje się, jakbyście nakładali coś mokrego na Waszą twarz, jakby miało to zrujnować Wasz makijaż, a wcale tego nie robi. I też dobrze współgra z innymi produktami i co najważniejsze, się nigdzie brzydko nie odznacza. Paletkę cieni oraz eyeliner omówię wspólnie, bo to nie są produkty, które tak wiecie, były dla mnie mega super, one nie są złe, ale czy kupiłabym je po raz kolejny? Tu akurat w przypadku tych dwóch zastanowiłabym się dwa razy. Może chętniej kupiłabym eyeliner niż tą paletkę cieni, ale zaraz Wam powiem dlaczego. Bo ona sama w sobie nie jest zła, tylko te kolory jakoś tak nie do końca mi leżą. Podobają mi się bardzo te topery, bo uważam, że dodają mega dużo do makijażu i przepięknie się błyszczą. Tak samo brąz jest bardzo uniwersalny. Ale trochę się rozczarowałam tym pomarańczem, bo on niby jest z jednej strony intensywny, ale nie wychodzi on tak soczyście, bym to powiedziała, tylko raczej tak przeciętnie, trochę ceglasto. A ja mam paletki cieni, w których pomarańczowy cień wychodzi naprawdę tak mocno pomarańczowo, więc myślę, że tutaj jest taki mały zgrzyt. Sama pigmentacja jest bardzo dobra, praca na cieniach bezproblemowa i co najważniejsze, są trwałe, bo nic się tutaj z nimi przez cały dzień nie stało. Jeżeli natomiast chodzi o eyeliner, to ja tutaj dostrzegłam, że po czasie się troszeczkę tutaj właśnie stracił z końców, zarówno od wewnętrznej strony, jak i od zewnętrznej. Na całej reszcie trzyma się bardzo dobrze, ale nie powiedziałabym, że on jest aż tak bardzo zastygający, jak mówił producent. Dla mnie to jest takie coś pomiędzy. Niby coś zastyga, niby coś nie zastyga. To jest Ania z przyszłości, jestem już po nagraniu tego filmu i chciałabym Wam pokazać, że ten eyeliner właśnie nawet po całym dniu tutaj jest w stanie się ruszyć, więc jakbyście sobie tak przetarli oko, dziękuję za uwagę. A są eyelinery i to nawet kolorowe, które mimo takiego właśnie mocnego potarcia by się nie ruszyły z miejsca. Ale no oczywiście nie ma tragedii, jeżeli o niego chodzi, no widzicie, jak on wygląda tutaj po czasie. Zdecydowanie bardziej bym go używała do takich makijaży, w których robiłabym na przykład samą kreskę eyelinerem, jakiś graficzny liner właśnie, czy coś takiego z dodatkiem jakichś cyrkonii bądź innych dupereli. Ale jak on Was interesuje, to raczej tutaj źle nie będzie i będziecie z niego zadowoleni, no bo robi to, co eyeliner robić powinien. Za to natomiast jeżeli chodzi o róż, to ja uważam, że po czasie on znikł i nawet go nie widać w świetle dziennym. Macie takie samo wrażenie? Dlatego też jest to produkt, którego bym w stu procentach Po raz kolejny nie kupiła. Jest fajny przez chwilę, bardzo delikatny, naprawdę dwóch warstw trzeba użyć, żeby jakkolwiek był on widoczny. Jest to taki róż z rozświetlaczem, wręcz bym powiedziała, że bardziej rozświetlacz niż róż, bo dodaje on bardzo dużo blasku i taki leciutki kolorek. Dla mnie to jest jednak za słaby zawodnik i nie kupiłabym go po raz kolejny. Nie usatysfakcjonował mnie zupełnie. Ale wiecie, jednak kilka fajnych kosmetyków się w tym teście znalazło. Możecie dać mi znać w komentarzach, co Was zainteresowało najbardziej. A z mojej strony jest to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!